Cześć widzowie, jestem, yy, znaczy, cześć widzowie, po prostu yy, będę dzisiaj yy, grał i robił Skybase'a.
Potwierdźcie.
Yy, I powiedz, co chciałeś powiedzieć.
No, że y, w końcu y, y, przyznaj, że trudno się te krążki do spinera przy, y, przylepia, jakby ten.
Krążki do spinera?
Daj gota.
Nie wiem dokładnie, o co ci chodzi, ale lepiej nie chciałbym, żeby oni dołączali.
Czemu? Dobra. Weź chłopie, ustawmy awka po prostu.
A no dobra, trzeba ustawić awka definitywnie. Dobra, już mam awkę.
Cisnął. Ja też.
Dobra, to teraz biorę pary i widzowie, zaczynam odcinek. I dzisiaj będę robił Skybase'a na Battle Royale, tak sobie po prostu. Chcę sprawdzić, bo jeszcze w tym sezonie nie robiłem żadnego Skybase'a i warto by było zrobić. Dlatego robię.
Oby nas... Ej, potrzebujemy lotnię. Weźmy sobie lotnię.
A gdzie można lotnię znaleźć?
Musimy ją znaleźć.
Albo poczekaj, albo balony!
Nie wiem, na... Albo balony. No. Balony często dropią.
No, balony częściej.
Ale ostatnio mi z trzech, z trzech skrzynek pod rząd dropnęła lotnia, więc lotnie też często.
Aha, to, no to... A, a mi jeszcze w ogóle nie dropnęło, dlatego nie wiem, jak to będzie.
No więc nie ryzykujmy, lepiej balony.
No, lepiej balony. Ogólnie widzowie, yy, chyba pokazywałem wam sklep, ale nie ma takiego ciekawego, tak jak wczoraj, bo wczoraj nawet pod, podobała mi się jedna emotka, ale nie kupiłem, bo po prostu... A nie.
Ej, masz tą emotkę?
Jaką?
I'm to be I'm to be I'm to be
Nie, nie mam, nie mam. Yy, I...
Dawaj na butny brzeg, tam jest dużo maca, a jest akurat przy, na samym krańcu i jest koło nas, więc dawaj.
No okej, tylko że tam na sto procent będzie strefa. Ja w ogóle chyba pierwszy raz w tej...
No właśnie, i o to chodzi w Skybase'a.
Ej, ja w ogóle chyba pierwszy raz w tym sezonie gram yy, użytkowany. Ogólnie. Bo ja lubię grać...
Tu ty leć, leć na, leć, ja lecę na ten, a ty leć na ten, bo to są dwa największe domki tutaj. A
No okej, tylko że ja jestem daleko, a inni zdążyli tutaj lecieć.
super, me, mega lagi, mega lagi mam chyba.
Broń? Aha, to fajna broń cała.
O, pistolet krzemieniowy po raz pierwszy w tym sezonie znaleziony.
Dead.
Y, te, u mnie też dead. O, i od razu macy z niego wyleciały, fajnie.
Dead drugi, dead drugi. Jeden team.
Dobrze.
Ja, ja, ja mam już wszystko po sto.
Wszystko po sto?
No, bo ja zabiłem dwóch człowieczków.
A, no tak.
Bo zabiłem dwóch człowieczków.
Okej. A ja sobie już zacznę zbierać macy. Bo ja mam pistolet krzemieniowy. To też mnie może uratować.
O. No, jak się odbijesz na przykład.
Dlatego ja już mam rzeczy na Skybase'a.
Oczywiście z dwie bronie, oczywiście. O, mam lotnię, mam lotnię. Dobra, to ty masz pistolet?
Lotnie to ty weź sobie lotnie.
No właśnie, bo ty masz pistolet krzemieniowy, a ja mam lotnię, więc... Chyba że nie zdążysz, to ja cię uratuję. Jak je, chociaż jeden z nas musi mieć lotnię do tego, że na przykład jak jeden...
Dobra, ja mam y, już ponad dwieście matsa.
Ja mam już czterysta.
Znaczy dwieście, dwieście kamienia tak naprawdę.
Halo?
No halo.
No. Co mówisz?
No bo ty powiedziałeś halo.
No, że co mówisz, że ponad dwieście co?
Ponad dwieście kamienia, a teraz już nawet ponad trzysta.
Ja mam dwieście pięćdziesiąt cztery drewna, dwieście dwadzieścia cztery cegły i sto siedem metalu.
Ja mam gościa na sobie, ja mam gościa na sobie.
Dobra.
Y, ale to bot. Dobra, easy porobiony.
No super Bob zabrał ci do kewa. Team? Ma jeszcze jeden team?
Mm, był powalony, był, był powalony.
Musiałeś go dobić?
Masz tutaj trochę kamienia.
Dobra, to musi...
sześćdziesiąt coś. Yy, następny, następny. O kurde, to już nie jest bot. Trochę mi zjechał.
O, masz poty.
Ej, ja, ja mam w ogóle już full y, kamienia i drewna.
Ja też, ja mam pół kamienia. Jeszcze, a ile masz metalu?
Yy, sto sześćdziesiąt.
trzysta pięć, ale nie mam fulla tego. Właśnie zbieram sobie metal. Dobra, zaraz będzie...
Ej, z aut!
Jak strefa ruszy...
Ej, z, ale z, z aut jak w ogóle dobrze leci. O chłopie, prawie, prawie, prawie pięćdziesiąt.
No, z aut mega dużo.
To ja sobie chodzę po tych domkach, bo tam są auta.
Z aut... Z aut dużo leci. No, na w garażach.
Możemy jed-, jednego golfa z, y, oczywiście. A, golf nie daje ten metalu. Tu jest kolejny golfik.
No dobra. Ja sobie chodzę tutaj po tych domkach w poszukiwaniu metalu.
Ej, mamy od razu rifta już. To biorę. Na skybase też się przyda.
Używasz?
No. Dobra, ja mam, ja mam czterysta dwadzieścia metalu, mam pięćset, mam pięćset, y, drewna i pięćset kamienia. Dobra.
A ja mam trzysta siedemdziesiąt coś.
Jeszcze,
No jeszcze powiem ci, że jeszcze nie mam full tego. Full metalu.
jeszcze można sobie niszczyć takie, wiesz, na przykład lodówkę można też niszczyć.
No wiem, ja wiem, co jest metalowe.
Ja zaraz będę miał fulla metalu.
A ja niedługo dość.
Brakuje mi, brakuje mi tylko jedenaście metalu.
jedenaście to mi trochę więcej. No bo mi brakuje gdzieś tak nie, niecałe osiemdziesiąt.
Ja mam osiem, dobra. Ja, ja już mam wszystkiego fulla. Tu masz ten. Trzy.
Ja w kuchni sobie niszczę metalowe rzeczy.
Dobra, poczekajmy sobie na strefkę. Poczekajmy sobie na strefkę.
Dobra, mi też za chwilę, będę miał full metala za chwilę.
Będziemy budować.
Brakuje mi ten, sześć, y, no sześć metala. Potrzebuję.
O, nie, gdyby była taka snajpka na... Przydałby się snajpa na ten, na skybase.
O, rękodzieło, przyda mi się.
Dobra, ile jest, ile jest od nas strefa?
Gdzie jest jeszcze metal? Bo ja potrzebuję, mi tak mało brakuje. Do fulla.
Ty, jak to strefa zapiernicza, to już róbmy ten, ten, ten. Chodź na tą górę, najlepiej będzie.
Albo użyj rifta, zaczniemy od następnej strefy. Kurde, bo ja muszę sobie wymaksować ten metal. O, dobra, mam wymaksowany metal.
Nie, dobra. Dobra, chodź, lifta użyjemy i idziemy na, idziemy na górę, na tamtą górę.
To, ma, to mamy wszystkiego full.
No. Tylko jak, żeby tu nie były typa, nie? I poczekajmy sobie tutaj na strefę i będziemy zaczynać. Poczekajmy sobie.
Czekaj, e, pójdź jak najbliżej. Ja ci pokażę, gdzie zaczniemy.
Żeby nam się to opłaciło.
Tutaj, no. Tutaj.
Tutaj, gdzie nie ma... Yy, tutaj, gdzie jest bezpiecznie. O, tutaj, tutaj, zobacz.
Nie. Właśnie się od ten.
O, tu.
No dobra.
Tu będzie dobrze. Bo będziemy iść bardziej na środek.
Nie, od następnej strefy. Poczekajmy.
Od następnej strefy, okej.
Poczekajmy, od następnej.
O, przyda mi się grzyb. I kapusta tak naprawdę też.
Dobra. W ogóle wiesz, że teraz, żeby rozpalić ognisko, zapata kosztuje dwieście drewna.
Aha.
Snajpa by się przydała, no. Na Skybase'a, nie?
Ja mam rękodzieło.
Dobra, czekaj, to ja, chodźmy, zróbmy sobie kiełbaskę.
Ale wiesz, ile ty teraz zmarnowałeś drewna?
Wiem, ale tu są jeszcze drzewka.
Tutaj.
Są jeszcze drzewka, więc...
To szybko sobie odrodzisz.
No. Mam nadzieję, że to ognisko na mnie poczeka, nie? Tylko czterdzieści drewna potrzebne mi jest.
No nie poczekało niestety.
Dobra. No kurde, głupie.
Ale masz już fula? Wszystkiego? Czekaj.
I patrz, od razu zacznijmy sobie tutaj, obok trolki.
Czekaj, czekaj, gdzie jest strefa?
Jak coś nas od razu...
O, czterysta metrów, to trochę daleko. Może nam nie wystarczyć matce. To chodź lepiej trochę przejdziemy. Ej, zrebootował ktoś tu. Na tej miejscówce.
Strzelam tego człowieczka, co ten, co leci.
Ja go próbuję rękodziełem trafić.
Dostałem.
O, pięćdziesiąt trzy dostał. Prawie dostał. O, kurde, oj, oj, oj.
Dostał dwadzieścia trzy na biało.
Ja mam mało, ja mam biało.
dwadzieścia sześć na biało. On, on ma też biało, ja na, na nich lecę, ja na nich lecę.
Ja mam też biało. Mogę ci powiedzieć.
Ale on ma takie biało, że... Patrz. Dead jeden.
Dobrze.
Bogdan. Bogdan.
Ja idę też na tą miejscówkę, żeby ten... Jakieś leczenie zdobyć, bo by się przydało. Mi.
I powiem ci tak.
Radzisz sobie jakoś?
Tak, oni są mega słabiakami. Mieli, mieli trapa, mieli trapa.
O! Minigun! Ej, minigana miał!
Mieli...
Minigana miał chłop.
O, mogę?
No, ale chłopie, czy w tym sezonie można minigana?
Rękodzieło!
Ja mam, y, y, mi, y, ja mam y, rękodzieło epickie, ale minigana chłop miał?
Dobra. Dobra, weź sobie te.
O no właśnie, ja tu widziałem niebieskiego taktykalka.
Czekaj, a minigun ile zajmuje pół?
Ej, dobra, chodź, bo ile, ma, ile mamy od strefy? sto metrów, dobra, sto trzydzieści.
Ja sobie biorę...
Chodź tutaj, tutaj.
Ja sobie biorę miniguna na Skybase'a.
Chodź tu.
Okej, ile?
Czekaj, poczekajmy.
Dobra, czekamy.
Jak, jak, jak strefa będzie bliżej, to będziemy budować. Weź sobie Jack Jacka.
No ja nie mam... Y, dobra, za miniguna, trudno się. Uuu, uuu!
What?
Ale najazd! Ale najazd! Ja spierdzielam lepiej. Nie no proszę, ja chcę zrobić w tym odcinku Skybase'a. Dobra, nara. Nara.
Oni cię dojeżdżają grapplerem, super. Robimy jeszcze jedną grę. Nie ma bata, że nie. Lecimy tam samo.
Uuu, nie, ja spróbuję bez ciebie wygrać tą grę jeszcze. Znaczy zrobić chociaż Skybase'a. Ja speedrunuję jak najdalej. Mogę nawet do, dolecieć na środek strefy, żeby tylko mnie nie dogonili.
Oni cię gonią.
Dobra, to, to będę tak sobie cały czas jechał.
Będę cię obserwował.
Mają też jakieś auto? Nie wiem.
Ma, nie, ale mają, nie, ale mają samolot.
A, no tak. No tak, mają samolot. Właśnie. Dobra, mam pomysł. Zrobię taką rampę. Wow.
Dobrze, że wziąłeś tego Jack Jacka.
No, ej, bez kitu. Dobra, i teraz tak się ukryję. No, szczęście, że mi powiedziałeś, że za tego minigana wziąłem.
A i tak byś miał obok tutaj dużą popę.
No, ale duża pota to nie za dużo. No, tr- bardzo daleko jest ta karta restartu, nie wiem. Odradzać cię?
<laughs> Nie opłaca się, chłopie, nie zdążysz.
No zresztą.
Zanim tam przyjdziesz, to ty zginiesz. Bo ta strefa już dawno ruszy.
Dobra, jestem gdzieś tak na środku, to od jakiegoś pagórka tutaj wyżej zacznę robić tego Skybase'a, bo już trzeba, bo jest to już piętnaście osób.
Dobra, let's go. Wchodzę na skybase.
Pie, musimy zaliczyć Skybase'a, czyli musimy być na max high'u. A jak cię teraz sklapsują, to nie będzie za ciekawie. Ale raczej cię sklapsują, ale wątpię. Znaczy, wątpię w to, że cię nie sklapsują, ale, ale było tak, żeby się właśnie nie sklapsowali.
Dobra, już bezpiecznie się buduję, bo nie jestem pewny.
Kurde, szkoda, że nie masz lotni.
Ale mam pistolet. O!
No.
Jest Max High. Dobra, to teraz sobie tutaj pokampię na Max High'u. Ja pierwszy w ogóle raz widzę tą mapę od... Wow, ale to ładnie wygląda. Tam jakaś wysepka jest w ogóle. Jest chociaż nazwana?
Bo to jest, to jest startowe.
Nawet jej nie ma na mapie.
No bo to jest startowe.
A, startowe. Dobra, poczekam sobie na następną strefę, bo skybase zaliczony, bo jestem.
No. No, czyli potem będziemy robić na moim.
Muszę sprawdzić, czy by się... Dobra, odcinek się nie przerwał, tak jak w poprzednim sezonie ze Skybase'a.
No, hopie, to było tak niefajne. Pamiętaj, i musiałeś, i musiałeś robić shortsa i ten shorts też się ci nie udał.
Ale nie, bo ty... A, pa, pa... Jak to? To nie był shorts.
To co to było?
No to był normalny filmik.
Filmik? Aha.
Ale on się uciął w szesnastej minucie, a potem dodałem... O, shoot. A potem dodałem, że... Y, że, ale, że przepraszam, ale się ucięło.
No, a i a to, a to też się ci ucięło, nie?
Nie, nie ucięło się, kiedy to mówiłem wtedy.
Aha.
Dobra, strefa, strefa, za chwilę nowa strefa.
Bo ja usłyszałem,
I dobra, i idę do następnej strefy.
bo ty już kamień, ty już kamienie budujesz.
To na spokojnie tak naprawdę.
Ej, wiesz, ile potrzeba maców, żeby całą mapę okrążyć w jeden... Wiesz, ile potrzeba maców, żeby całą mapę zrobić dachem?
I czemu tutaj nie mogę budować? Nie mogę budować.
To sklapsowali cię.
<gasps> Aha, no widzę. Widzę właśnie. Dobra, trudno się mówi. No to widzowie, jest la vista. Kurde.
Dobra, jeszcze spróbuję wejść na, znowu na Max High'a, bo wiem, że... Aha. Bo wiem, że to jest możliwe. Jeszcze. Jak mam tyle maców.
No tak, no ale masz... No to jest możliwe, ale będziesz miał bardzo mało tych masów, będziesz musiał zejść.
No wiem, ale trudno się mówi.
A wiesz, ile potrzeba maców, żeby okrą- żeby zrobić y, całą mapę na daszek?
No właśnie nie wiem.
Jeden? To jest bardzo dużo maców. Wiesz ile?
Ile?
sto pięćdziesiąt osiem tysięcy.
sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. O kurde, dobra. Max High.
Czyli, czyli to jest, czyli to jest ym, cały, to jest wszyscy, to jest ten, cały ten, całe, wszystkie miejscówki, wszystkie drzewa, wszystkie kamienie i wszyscy, cały metal w ogóle. Ca, cały, cały świat, cały świat to są te właśnie macy.
Aha. Cały świat w macach.
No, to są właśnie, to są właśnie te macy.
Dobra, ja sobie tutaj poczekam, tylko najgorzej, bo jestem bardzo blisko zrzutu, co mnie bardzo niepokoi, bo mogą mnie zrzucić. Tam w ogóle widzę gracza, ale go nie atakuję, bo nie zauważy, że jestem na skybase i będzie przypał. A i tak to pewno mnie skolapsują. Ale trudno się mówi. A jestem na środku strefy, to raczej nawet jak mnie nie skolapsują, to długo tutaj pożyję. I tak na chwilę tu sobie kampię.
P cztery osoby, a takie duże, nie?
Cztery osoby, a zobaczmy, ile jest drużyn. Czekaj, mapę jak się włączało. Pozostało oddziałów trzy, to poczekaj. To, to jedna jest duo.
No. Ej, odrodzili się koło twojego skybase'a.
Kurde, no właśnie widzie, widziałem. Jest trochę przypał. Dobra, następna strefa. Jestem w strefie. Jestem w strefie, to jest szczęście.
Masz tylko dwadzieścia pięć y, budowli.
No, dwadzieścia pięć budowli tylko mam. Już się powalają.
Więc do następnej strefy to pewnie nie wejdziesz. Do następnej strefy to pewnie nie wejdziesz.
Cztery.
Cztery osoby.
Znowu oddziały trzy. To czyli, że jeden znowu jest duo. Dalej.
Pewnie jeden zginął i teraz się odrodzili, nie?
Odrodzę.
O, chyba ktoś kolapsuje. Tak, ktoś kolapsuje.
No.
To G G. Tak, G G skolapsował.
G G Skybase, G G Skybase.
No to widzowie, zobaczcie, jak to leci. Gościu, nienawidzę go. Dobra, uwaga. Fu.
Jest, ja myślałem, że to spa... Aha.
Dobra, i rzucik. O, panel skokowy.
Launchpad!
Kurde, nie doleciałem. I chłop w ogóle ma jakąś snajpę.
Dawaj po... Idź po rękawice, idź po rękawice i na launchpada.
Kurde. O, ale mnie chłop spami. Dobra, tak się odbiłem. O nie, strefa.
Dawaj teraz na niego leć. Dawaj teraz na niego leć z rękawicą.
Dobra, lekko się podbuduję i teraz rękawice. Jak się tej rękawicy używa?
No to on...
Nie umiem tej rękawicy używać.
Tak jak strzela. No buduj się!
Dobra, to chyba G G. Ale ja nie umiem zbytnio się budować. Czekaj, mam pomysł.
Aha.
O, to G G. sto procent G G.
G G. G G. Od tyłu, tyły, tyły.
Dobra, jeszcze na mnie leci. Dobra, G G. Wiedziałem. Na pewno tepsik zatańczy, znając graczy.
Trzecie miejsce.
No, jak na Skybase to niezbyt źle.
No.
Dobra, to ja kończę odcinek, widzowie, to tyle.
Teraz.
I tak naprawdę to nara.